Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na to wyjątkowe spotkanie. Spotkanie, które na pewno zapamiętam sobie na zawsze. Mało kto, mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak wielką pracę, jak wielkie serce rodzice, rodzice zastępczy swoim podopiecznym udzielają, jak, jak wielkim sercem się dzielą. I można powiedzieć, że wróciła trochę taka moda na superbohaterów dzisiaj i dla mnie wy jesteście takimi superbohaterami. To dla was wielkie brawa. I to takimi superbohaterami, którzy walczą nie tyle z komiksowymi czarnymi charakterami, ale walczą z emocjami, nieufnością, traumami, z lękami. Przezwyciężają te lęki. To jest coś naprawdę niezwykle wielkiego. Nie ma chyba w języku polskim takiego słowa pomiędzy praca a miłość. Jest takie słowo? Chyba nie ma. Ja nie znam. Ale to właśnie jakiś amalgamat, jakaś zbitka tych dwóch słów, gdyby powstała, to jest to, co wy swoim podopiecznym dajecie. To jest coś dużo więcej niż tylko praca. Praca na rzecz całego społeczeństwa, ale miłość, która daje im perspektywy. Normalne perspektywy takie, jakie każde dziecko chciałoby mieć. I bardzo gorąco dlatego tutaj z Wieliczki dziękuję wam, wszystkim małopolskim rodzinom zastępczym, ale też stąd niech popłynie mój głos do wszystkich polskich rodzin zastępczych. Bardzo gorąco dziękuję. Kiedy byłem mały, to moi rodzice, można powiedzieć, opiekowali się taką rodziną zastępczą. Ona wtedy inaczej trochę wyglądała, tam była tylko mama i kilkoro dzieci. Z jednym z tych dzieci utrzymuję kontakt do dzisiaj i także moja córka bardzo aktywnie wspomagała rodziny zastępcze i wiem doskonale, z jakimi problemami się borykacie, jaki mur nieufności, lęków, problemów musicie przebijać. I naprawdę jestem pełen ogromnego uznania za to wszystko, co robicie. Państwo, państwo polskie, każde państwo, ale mnie interesuje państwo polskie, może zrobić bardzo wiele, ale zarazem gdzieś jego rola się kończy, a wasza rola zaczyna i To wasza rola jest najważniejsza. Jesteście naprawdę wielcy, jesteście wspaniali. Dziękuję także parlamentarzystom, dziękuję Komisji Sejmowej, bo to nietypowe spotkanie, które, z którym dzisiaj tutaj, um, które dzisiaj się tutaj odbywa, to także część spotkania Sejmowej Komisji Polityki Społecznej. Dziękuję pani poseł Urszuli Ruseckiej i wszystkim państwu, którzy bierzecie udział w tym spotkaniu. Wiem, bo z wieloma z was rozmawiam często na tematy polityki społecznej, że dzielicie się swoim sercem i staracie się zrobić wszystko, żeby także właśnie wszystkim dzieciom, młodzieży pomóc w tych trudnych warunkach, w którym ich, im przyszło, w których im przyszło dojrzewać, rosnąć. Kiedy rodzi się dziecko, to troszeczkę jest inaczej, to niezapisana karta. A wy, rodziny zastępcze, często przejmujecie te dzieci już z pewnym bagażem bólu. Musicie przezwyciężać te problemy, z którymi oni przyszli do was. To są, to jest coś niewyobrażalnego, ciężkiego do wyobrażenia. A więc za to, że potraficie dzielić się tym, co macie najpiękniejszego, wasze serce, wasze dobro, wasze uczucia, że tworzycie lepsze szanse dla naszych młodych, wspaniałych ludzi. Chciałbym raz jeszcze z całego serca tutaj z Wieliczki wszystkim rodzinom podziękować. Ale także poprzez rodziny zastępcze chciałbym podziękować bardzo gorąco wszystkim opiekunom domów dziecka, bo jest, wprawdzie nastąpiła w ostatnich latach pewna pożądana zmiana, zmniejszenie tych dużych placówek opiekuńczych, ale wiem doskonale, że one cały czas są podzielone na mniejsze jednostki. Znam wiele z nich i chciałbym także wam, drodzy opiekunowie, podziękować i poprosić, żebyście dzielili się waszym sercem, waszymi uczuciami i tworzyli dla wszystkich tych wspaniałych dzieci, młodych ludzi jak najlepsze warunki do rozwoju. Szczęść Boże i wielkie słowa uznania i podziękowania dla wszystkich rodzin zastępczych, dla wszystkich opiekunów. Niech stąd popłyną na całą Polskę. Dziękuję bardzo.